Cześć. Chciałbym dzisiaj poruszyć cztery tematy, które troszeczkę ym, są wzburzające. A mianowicie, zaczynając od początku, zaczniemy sobie od Barbary Kurdej-Szatan, która któregoś swego czasu, dokładnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, e, ciężkimi słowami nazwała pracę Straży Granicznej, za co została wyrzucona z T V P, została wyrzucona z reklam. E, no w zasadzie można powiedzieć, że ten wpis przekreślił jej życie aktorskie, karierę, ale nie na długo. W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Sąd Rejonowy w Pruszkowie umorzył postępowanie przeciwko oskarżonej aktorce, uznając, że zarzucany jej czyn nie zawiera znamion czynu zabronionego. Z czym ja się osobiście nie zgadzam. Moim zdaniem, no, obrażanie Straży Granicznej, czyli funkcjonariusza publicznego, no siłą rzeczy jest czynem zabronionym, tak? Tak mi się wydaje. Nie, nie jestem jakimś tam znawcą prawa, ale <laughs> wydaje mi się, że, że obrażanie funkcjonariusza publicznego zawsze było gdzieś tam jakoś e, karane. No, no, nieistotne. Sąd uznał, że nie ma tam znamion czynu zabronionego i tak samo e, uznał sąd apelacyjny, który to wstrzymał, znaczy, który podtrzymał ten wyrok. Tak więc Barbara Kurdej-Szatan jest niewinna. Ale skoro jest niewinna, to yy, okazuje się, że aktorka wraca do T V P. Jakiś czas temu pojawiły się pogłoski, że ma znowu grać w M jak miłość, ale ona sama ich nie potwierdziła. Natomiast portal show news kropka p l dotarł do informacji, że aktorka ma wrócić, ale nie do serialu, że władze stacji szykują dla niej zupełnie coś innego. Ciekawe, czy ma to jakiś związek z tym, że rok temu, no pół roku temu zmieniła się władza i zmienił się zarząd T V P. Może ma, może nie ma, nie wiem. Może chcą pokazać, że skoro jest niewinna, to jednak ją wezmą do siebie. No ona, ponieważ pewnie gdzieś tam kasa potrzebna, no to przyjmie taką propozycję, żeby wrócić do miejsca, z którego została z hukiem wywalona. Ja bym raczej tam nie poszedł. Ale nie jestem nią, nie będę za nią decydował. Przechodząc do drugiego tematu. Awantura przed jedną z poznańskich restauracji, rękoczyny i gaz pieprzowy. O sytuacji przed restauracją McDonald's przy ulicy Włościańskiej informuje Głos Wielkopolski. Wywiązała się awantura pomiędzy grupą mężczyzn narodowości romskiej a inną grupą dwóch mężczyzn i dwóch kobiet, którzy przebywali równolegle w tejże restauracji. Od słów mężczyźni przeszli do rękoczynów, został użyty gaz pieprzowy, Romowie następnie odjechali z tego miejsca taksówką, a policjanci, kiedy dotarli na miejsce, udzielili pomocy tym zgłaszającym. Powiedział dziennikarzom sierżant sztabowy Łukasz Paterski z poznańskiej policji. Swoją drogą ciekawe, że Romowie to jest taki naród, który jest narodem, mają swój język, swoje obyczaje, a jednocześnie nie mają swojego miejsca na ziemi, nie mają swojego kraju jakiegoś, tak? Tylko że oni są wszędzie. Ten koczowniczy tryb życia prowadzi do tego, że Romów można spotkać wszędzie, w, każdy, w każdym kraju, w każdej kulturze. Oni się dopasowują. Dodaję, że jedna osoba została przewieziona do szpitala na badanie, przekazuje, że do tej pory nikt formalnie zawiadomienia w sprawie nie złożył. Według nieoficjalnych ustaleń Głosu powodem awantury miał być telefon do policji z informacją o pijanym taksówkarzu. W zemście Romowie mieli pobić osoby zgłaszające i odjechać ze wspomnianym taksówkarzem. Czyli nie dość, że oni walnęli jeszcze gazem po tych ludziach, którzy zgłosili pijanego taksówkarza, to jeszcze z tym taksówkarzem odjechali. No brawo. To jest mało inteligentne, zwłaszcza w miejscu, gdzie prawdopodobnie są kamery i, i tak mi się wydaje, no, że raczej chyba McDonald's ma jakiś tam monitoring ułożony w razie jakichś awantur czy czegoś. Zresztą mamy takie czasy, że wszędzie są kamery. Więc no do, dojdą do nich, tak? Dojdą, kto to był prawdopodobnie. I mam nadzieję, że odpowiedzą za swoje czyny. Przejdźmy dalej. Szybki wpis. Spauzujemy to. Piętnastolatek znęcał się i molestował niepełnosprawnego chłopca. Na Fast Info na Twitterze, na dawnym Twitterze, aktualnym Xie, który dalej jako w linku ma twitter kropka com. Ale no, co zrobić, nie? Ciężko jest zmienić. Logo łatwo zmienić, już adres strony gorzej. W Żaganiu piętnastolatek znęcał się nad niepełnosprawnym chłopcem, wszystko nagrywali. Piętnastolatek i jego koledzy zwabili chłopca na nieczynny basen, kazali mu zdjąć spodnie oraz majtki i usiąść na młotku. Nagranie z całego zdarzenia umieścił piętnastolatek w internecie. No i yy, według Gazety Regionalna dwadzieścia cztery młodzież ze szkoły w Żaganiu dopadła piętnastolatka, który nagrywał to. Nakazali mu klęknąć i przeprosić za to, co zrobił niepełnosprawnemu chłopcu i z tej sytuacji również powstało nagranie, które wyciekło do internetu. Na, w tym tweetie możemy niżej zobaczyć i jedno nagranie z tego zdarzenia z tym młotkiem i drugie nagranie, kiedy go dopadli. Szkoła, do której uczęszcza piętnastolatek, zawiadomiła policję, która prowadzi już śledztwo w tym zakresie z artykułu, gdzie się włączyło, z artykułu dwieście K K, to jest doprowadzenie małoletniego do czynności seksualnych, za co kodeks przewiduje karę nawet do piętnastu lat pozbawienia wolności, czyli chłopak, który ma piętnaście lat, może odsiedzieć piętnaście lat. Drugą, dru-, po, połowę życia będzie miał, jak wyjdzie z więzienia, to będzie mógł mówić, że pół życia spędził za kratami. Co ciekawe, w komentarzach pojawiła się informacja, znowu się uruchomił ten film, ja nie wiem, nie można ruszyć spokojnie myszki, żeby się nie uruchomił film. Pojawił się komentarz człowieka, który się podaje jako Stysiu.
który napisał, że yy, jest z Żagania, a chłopak ten tylko nagrywał, to dziecko do siadania na młotek namawiała dziewczyna, która sama to rozsyłała, czyli pojawia tutaj się jeszcze dziewczyna, która jest widoczna na pierwszym nagraniu, yy, która namawiała tego chłopaka do siadania na tym młotku i ona podobno wrzuciła, yy, wrzuciła ten, ten film do sieci. No i tutaj jeszcze się pojawiają standardowe takie opowieści typu oko za oko i tak dalej, nie? No i zjechanie, zjechanie tych piętnastolatków, którzy się, hmm, którzy się znęcali nad tym młodym, nie? Okej. I ostatni, najciekawszy moim zdaniem temat. Aktywiści znowu okupowali jezdnię, zablokowali karetkę, a policja grzmi w sieci. Co do aktywistów, ja mam raczej takie podejście, że lepiej by ludziom było, gdyby ich nie było, ale no są, trudno, trzeba z nimi żyć. Aktywiści klimatyczni z ostatniego pokolenia znowu dali o sobie znać, zablokowali w piątek fragment Alei Jerozolimskich, w powstałym przez nich korku utknęła karetka pogotowia na sygnale, a policja poinformowała, że sprawa zostanie zgłoszona do prokuratury. Bardzo dobrze. O sprawie jako pierwszy poinformował portal T V N Warszawa. Aktywiści z kontrowersyjnej organizacji blokowali Aleje Jerozolimskie, czyli jedną z największych arterii Warszawy. W powstałym korku utknęła karetka pogotowia, która jechała na sygnale. Co się stało? Jak ja to uwielbiam, te artykuły takie z tych wszystkich stron, w których dosłownie co akapit mamy to samo, tylko dodany jeszcze jakieś tam pół zdania więcej, żeby się różniło od tego poprzedniego. Patrzcie, mamy napisane, aktywiści w kontrowersyjnej organizacji blokowali w piątek Aleje Jerozolimskie, czyli jedną z największych arterii Warszawy, i powstało w korku utknęła karetka. A niżej mamy napisane, że wtargnęli na jezdnię, następnie część z nich przykleiła się mocnym klejem do asfaltu, a konieczna była interwencja policji. Szybka reakcja mundurowych nie zapobiegła jednak powstaniu zatoru drogowego, w którym utknął ambulans. No tak, no, bo no, takie mamy życie. No, jak ktoś zablokuje drogę, to nie da się przejechać, a kierowcy nie wszyscy potrafią w trakcie stania w korku od razu zrobić korytarz życia, żeby ta karetka w razie czego mogła szybko przejechać. Mamy nagranie z incydentu na TikToku, w którym tam widać, że jedzie karetka na sygnale, a kawałek dalej jest zator. Chociaż i tak był mały ten zator, no ale to zawsze jest opóźnienie. To są cenne sekundy, które mogą uratować komuś życie, bądź nie. Yy, Okej. Tutaj dalej mamy informację, że policja zareagowała na ten wybryk i że zakończy się w prokuraturze. Ci, którzy blokowali jezdnię, yy, będą, będą pociągnięci do odpowiedzialności za blokowanie karetki. Natomiast sami aktywiści, w którymś tutaj też tweetie widziałem, Pokazali, o jest tutaj, że w odpowiedzi na zarzuty ostatniego, ten, w, przeciwko ostatniemu pokoleniu, aktywiści tutaj wrzucili film, w którym jak jedzie karetka, to się rozsunęli, żeby tą karetkę puścić. Oczywiście widzimy, że nie ma korytarza życia zrobionego. Natomiast tak czy siak e, ja bym ich ciągnął do odpowiedzialności chociażby przez fakt, że zablokowali drogę, przez co to oni spowodowali ten korek i dlatego ta karetka nie mogła przejechać, a nie przez jakiś wypadek czy zdarzenie losowe się to stworzyło, przez które karetka by stała w korku, tylko dlatego, że to właśnie aktywiści zablokowali drogę i moim zdaniem, mimo tego filmu, że przepuścili tą karetkę, powinni być ukarani surowo, może by się czegoś w końcu nauczyli. Okej, to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć w tym filmie. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania i do następnych filmów. Cześć!